Michałowice koło Krakowa, dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina trzecia dwadzieścia osiem. Przekaz numer tysiąc dwieście pięćdziesiąt trzy. Jezus Chrystus. Jam jest Jezus Chrystus, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo niezmiernie was kocham, tak bardzo miłuję, że z miłości zdecydowałem się na wasze odkupienie moją bardzo bolesną męką i śmiercią na krzyżu. Pozwól, drogi człowiecze, że przybliżę się do ciebie i że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli na tym błogosławionym, wybranym przez Trójcę Świętą i moją świętą, kochaną mamę miejscu. Nie bój się niczego, ani niczym się nie zniechęcaj, bo jestem z tobą, pomimo twoich licznych wad i ułomności oraz słabości. Jestem Bogiem pełnym Bożej miłości, cierpliwości, ale lepiej nie wystawiajcie jej na próbę. Jestem pełny łaskawości, ale także świętej, Bożej sprawiedliwości. Tak bardzo chcę waszego wiecznie trwającego szczęścia i radości, ale wy o zgrozo nie zamierzacie kroczyć za mną, kroczycie za ojcem kłamstwa, kroczycie za szatanem. Z wielką miłością i tęsknotą czekam na ciebie, człowiecze. Spragniony jestem czułych słów płynących wprost z twojego serca. Nie jestem z kamienia, mimo że jestem Bogiem, to bardzo cierpię z powodu każdego twojego grzechu, z powodu każdego twojego wykroczenia, które zawsze sprawia mi wielki, nieopisany ból. Wielki ból mojego serca powoduje konieczność wiecznego potępienia kogokolwiek, każdej skazanej na piekło osoby. Jak już mówiłem, jestem Bogiem pełnym Bożej miłości, cierpliwości, wyrozumiałości, ale także pełnym świętej, Bożej sprawiedliwości. Jestem osobą Bożą, Synem Bożym, wraz z Ojcem Niebieskim i z Duchem Świętym istnieję od zawsze na zawsze. Jestem równy pod każdym względem Ojcu Przedwiecznemu i Duchowi Świętemu. Ojciec Przedwieczny jest równy mnie i Duchowi Świętemu. Duch Święty jest równy mnie i Ojcu Przedwiecznemu. Każdy z nas ma taką samą Bożą moc, siłę i potęgę, taki sam majestat, takie same możliwości działania. Każda osoba Boża istniała samodzielnie od zawsze na zawsze, nigdy nie przestaniemy istnieć. Nie ma możliwości, aby Trójca Święta przestała istnieć. Miłość wzajemna Trójcy Świętej wypływa od Ducha Świętego. To Duch Święty sobą w darze Bożej miłości łączy moją świętą osobę z osobą Ojca Przedwiecznego. Nasza wzajemna miłość jest o najwyższym możliwym stopniu nasycenia, tworzy tak zwany Unię Miłości Trzech Bożych Serc, jest to pełne zjednoczenie przez Bożą miłość. Trzy oddzielne Boże byty stały się przy Unii Miłości jednym Bogiem.
Wiem doskonale, co myśli Ojciec Niebieski i Duch Święty, Ojciec Przedwieczny wie doskonale, co ja myślę i Duch Święty, Duch Święty wie doskonale, co myśli Ojciec Przedwieczny i ja. Chcąc cokolwiek stworzyć, niezbędną jest zgoda na działanie wszystkich osób Bożych. Wszystko, co zostało stworzone, powstało z potrójnego elementu, pochodzącego od każdej osoby Bożej. To Ojciec Niebieski wszystko stwarza w swoim i moim imieniu, a także w imieniu Ducha Świętego. Proces stwarzania nadal trwa, nie zakończył się wraz ze stworzeniem wszechświata, chórów anielskich i ludzi, zakończyło się jedynie główne stwarzanie. Proces stwarzania nadal trwa nieprzerwanie przez cały czas. Do dziś Ojciec Przedwieczny nieustannie stwarza dusze pojedynczych ludzi, po dwie na jedną sekundę. Całą Trójca Święta nieustannie pracuje, nie jest stateczna, jest nader dynamiczna, nie siedzi tylko na tronie Bożym, nie zajmuje się tylko słuchaniem. Bez uwagi, którą musimy jako osoby Boże przykładać do już istniejących rzeczy i bytów rozumnych, wszystko co istnieje przestałoby istnieć w ułamku sekundy. Trójca Święta jest dobra z natury, bo tak chce, bo tak wybrała, bo w swojej bezgranicznej Bożej mądrości przewidziała, że dobro i miłość jest najlepszą opcją, bo z tych Bożych przymiotów najwięcej wynika. Każda osoba Boża może stwarzać niezależnie, jednak każde Boże działanie jest przepełnione Bożą miłością i z niej wynika. To Ojciec Przedwieczny wszystkim zarządza, tym, który wszystkim dowodzi. Ja jestem tym, który zgodził się na wielkie poświęcenie, ogromne poświęcenie i poniżenie, zgadzając się dobrowolnie na wasze ludzi odkupienie. Duch Święty jest tym, który sobą, swoim działaniem, swoimi darami i łaskami wszystko spaja i uświęca. Każda osoba Boża ma swoje własne dary i łaski, a także swoje własne zadania do wykonania. Każde nasze działanie wynika z podjętej wspólnej wszelkiej decyzji. Każda osoba Boża przedstawia pozostałym swoje propozycje i następnie wspólnie je realizujemy. Trójca Święta zawsze jest zgodna, jednomyślna w każdej sprawie, w każdej sytuacji, w każdej kwestii, a wynika to z unii miłości Trójcy Świętej. Już przed wiekami, zanim cokolwiek zaczęło istnieć, zanim zostało stworzone, Trójca Święta jednomyślnie ustaliła, że to Ojciec Przedwieczny wszystkim zarządza, sam podejmuje ostateczne decyzje, które są akceptowane przeze mnie i przez Ducha Świętego. Trójca Święta nie potrzebuje nikogo, ani niczego, aby istnieć, sama sobie we wszystkim wystarczy. Dlaczego Trójca Święta zaczęła stwarzać? Stwórcą w moim imieniu i w imieniu Ducha Świętego jest Ojciec Przedwieczny. Zaczął stwarzać, bo mógł, bo wiedział, że wszystko co stworzy będzie bardzo dobre.
Trójca Święta doskonale wie o każdej możliwej konsekwencji, która nastąpi zanim cokolwiek powstanie. Trójca Święta wszystko wzajemnie omówiła, ustaliliśmy, że warto jest stworzyć świat, a także byty anielskie, a także byty ludzkie. Tylko byty anielskie i ludzkie mają duszę i ducha i tak jak Bóg są nieśmiertelne, bo z Bożej materii powstały tchnieniem ust Ojca Przedwiecznego. Każda osoba Boża jest bytem ze wszech miar doskonałym pod każdym względem, niematerialnym, jest bytem duchowym, co nie oznacza symbolicznym. Byt duchowy jest najwygodniejszą, najbardziej komfortową formą istnienia, nic ją nie ogranicza. Byt duchowy jest bytem niematerialnym, co nie oznacza, że jest symboliczny. Wszelkie stwarzanie zawsze odbywa się na poziomie myśli, do stwarzania nie jest potrzebny byt materialny. Ludzkość finalnie została stworzona jako ostatnia, a zarazem najważniejsza. Dlaczego został stworzony świat aniołów i świat ludzi, mimo że wiedzieliśmy, że jedni i drudzy się zbuntują i zgrzeszą? Stwarzając byty anielskie i ludzi, Trójca Święta doskonale wiedziała o każdej możliwej konsekwencji, która dopiero nastąpi, zanim się wydarzy. Stwarzając doskonale wiedzieliśmy o buncie, a mimo wszystko stworzyliśmy was. Stwarzając chóry anielskie i ludzi, wyposażyliśmy was w wolną wolę, nie mogliśmy wam jej nie dać, bo nie pozwoliła na to święta, Boża sprawiedliwość. Stwarzanie świata materialnego, a także świata roślin i zwierząt nie wymagały wyposażenia ich w wolną wolę. Byt ich był i jest doraźny, tymczasowy, istniejący tylko czasowo, po pewnym czasie ginący bezpowrotnie. Byty chórów anielskich i ludzi dając duchom anielskim i duszom ludzkim byt podobny do bytu Bożego, bo jak nasze duchy, także i wasze dusze i duchy są nieśmiertelne, a to wymagało wyposażenia ich w wolną wolę. Wszyscy stworzeni aniołowie i ludzie przeznaczeni są do szczęśliwej wieczności, nikogo nie stworzyliśmy z myślą o piekle. Wolna wola jest najważniejszym Bożym przymiotem, który został nadany każdemu aniołowi z każdego z dziewięciu chórów anielskich i każdemu człowiekowi. Bunt części aniołów z każdego chóru anielskiego spowodował, że Trójca Święta musiała stworzyć piekło. Bunt i niechęć jest tym, co łamie wolność nadaną aniołom i ludziom. To zły wybór, którego dokonało część chórów anielskich, spowodował zmianę w ich bycie. To, co uczynili grzesząc i buntując się, przerwało łączność pomiędzy zbuntowanymi a Trójcą Świętą. Byt ich jest bytem wiecznym, który nie może przestać istnieć.
Gdyby Trójca Święta niczego nie uczyniła, to stan ten spowodowałby unicestwienie wszystkiego, co zostało stworzone, a na to nie mogła pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. Posiadając nieskończenie wielką wyobraźnię, wiedząc doskonale, co jest niezbędne do dalszego istnienia wszystkiego, co zostało stworzone, Trójca Święta musiała stworzyć piekło, jako miejsce wiecznego, swobodnego przebywania upadłych aniołów i ludzi potępionych. Zbuntowała się aż jedna trzecia wszystkich chórów anielskich z każdego chóru. Żaden zbuntowany anioł nie wiedział, jaka będzie konsekwencja ich decyzji, bo do chwili ich buntu piekło jeszcze nie istniało, zostało stworzone przez Trójcę Świętą specjalnie dla tych duchów. Z przepięknych aniołów stali się ohydnymi demonami. Nie mogli pozostać w pięknych postaciach po swoim grzechu i buncie. Każdego z nich przetworzył Ojciec Niebieski w ułamku sekundy. Piekło nie może być łagodne, bo jedno i drugie mogłoby skasować byt, a na to nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. Większość chórów anielskich, bo dwie trzecie wszystkich pozostała wierna Trójcy Świętej, ci zostali już wynagrodzeni za wierność. Gdy którakolwiek osoba Boża prosi o cokolwiek któregoś z nich, aby coś wykonał, ten natychmiast wykonuje Boże polecenie. Dając polecenie aniołowi, osoba Boża daje również jemu niezbędną moc i potrzebne narzędzia do wykonania zadania. Żaden anioł nie buntuje się przeciwko woli Bożej, bo doskonale wie, jakie mogą być takiego buntu konsekwencje. Prośba każdej osoby Bożej jest wielkim zaszczytem i wyróżnieniem dla anioła, którym zechcieliśmy się posłużyć. Wykonanie każdego zadania jest dla nich bardzo ważne i powoduje wielką satysfakcję i nie jest dla nich trudne, ani uciążliwe. O wiele inaczej sprawa ma się z ludzkością. Grzech pierwszych ludzi spowodował skazę całej ludzkości grzechem pierworodnym. Adam i Ewa mieli szereg okoliczności łagodzących, dlatego święta, Boża sprawiedliwość nie mogła ich skazać na piekło, ale nie mogli już istnieć w pierwotnej, zaplanowanej przez Boga postaci. Konsekwencja grzechu pierwszych prarodziców nie była tak bardzo poważna, jak zbuntowanych chórów anielskich, lecz nie mogło to ujść im płazem, nie pozwoliła na to święta, Bożą sprawiedliwość. Człowiek nabył wszelkich konsekwencji, które doskonale znacie. Adam i Ewa bardzo żałowali po grzechu, który uczynili, żal ten nie pozwolił Bożej sprawiedliwości umieścić ich w piekle, nie pozwoliła na to święta, Boża sprawiedliwość. Ojciec Przedwieczny szybko dostosował człowieka do nowej sytuacji, dokonał częściowego przetworzenia Adama i Ewy. Ciała ich stały się śmiertelne, podlegają różnym cierpieniom, szeregu konsekwencjom, które znacie z autopsji. Człowiek sam się nie mógł zbawić, a nie każdy zasługuje na wieczne męki.
Ofiarowałem się Ojcu Przedwiecznemu, aby dokonać odkupienia ludzkości, aby dać wam możliwość tym razem z waszym wysiłkiem wejść do nieba. Moje wcielenie się w człowieka wymagało ode mnie wielkiego uniżenia się. Jak wiecie, bardzo cierpiałem, lecz przez to, co wycierpiałem, zrealizowałem wyznaczony cel, dokonałem odkupienia człowieka. Pomyśl, człowiecze, jak wielkiego, ogromnego trudu, jak wielkiego wysiłku dokonała Trójca Święta, aby dać ci możliwość zbawienia się. Każdy człowiek ma szansę na zbawienie się, tylko sam musi zadecydować o tym, czy zechce się zbawić, czy zechce skorzystać z dobrodziejstwa zbawienia wiecznego. Niestety, część ludzi się buntuje, grzeszy, upada. Cała Trójca Święta podejmuje niemały trud, niemały wysiłek, aby ratować kogo się tylko da. Wiem, że w ostatecznym rozrachunku potępi się jedna trzecia ludzkości. Do pomocy w zbawieniu ludzkości zaangażowało się całe niebo. Niestety, potępia się tylko ten człowiek, który odrzuca większość Bożych łask, Bożych starań dawanych dla jego zbawienia. Odrzucając Boga wraz z nim, odrzuca swoje własne zbawienie. Nie ma możliwości zbawienia bez Boga. Trójca Święta nie chce potępić żadnego człowieka, ale to ty sam, o człowiecze, wybierasz, jaki będzie twój dalszy los. Inaczej liczony jest grzech, upadek wynikający ze słabości ludzkiej natury, a inaczej grzech czyniony celowo z premedytacją. Próba każdego człowieka trwa tu na ziemi. Trójca Święta ofiarowuje wam szansę za szansą, okazję za okazją, łaska Boża za łaską Bożą. Tylko od ciebie, człowiecze, zależy, czy wybierzesz dobro, czy zło, czy Boga, czy szatana. Do dokonania waszego wyboru niezbędna jest wasza decyzja, nie zawsze wszystko jest oczywiste. Na równi możecie słuchać Boga, jak i upadłego anioła, jednak to wy sami decydujecie, co wybrać, czy Boga, czy życie bez Boga, a to oznacza wieczne oddalenie od Trójcy Świętej. Nie możecie wybrać zła i iść do nieba, nie możecie wybrać dobra i iść do piekła. Trójca Święta jest Bogiem nader sprawiedliwym. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was niezmiernie mocno i pragnę od was waszej całej, lecz czystej, świętej miłości, cierpliwości, a nade wszystko waszej wyrozumiałości i zaangażowania. To od ciebie, człowiecze, i od podjętych przez ciebie decyzji zależy, jaki będzie twój dalszy los, bo idąc w samowolę, nie dyscyplinując się w niczym, wpadasz w sidła szatana. On was oszukuje, okłamuje, zależy mu tylko na wciągnięciu was na autostradę wiodącą do przepaści, piekielnej czeluści. Tak bardzo pragnę, abyście byli nieustannie przygotowani, gotowi, a fakt, kiedy nastąpią zapowiadane wydarzenia, pozostawcie w Bożych rękach.
Nim w pełni będzie działać Boża sprawiedliwość, najpierw Trójca Święta daje szansę mojej świętej mamie, bo chcemy wykorzystać każdą, nawet najmniejszą szansę i okazję, każdą najmniejszą sposobność do ratowania człowieka. Ja tak bardzo pragnę, abyście zechcieli skorzystać z każdej Bożej propozycji, czy zechcecie. Kto może, niech podejmie post milczenia, niech milczą usta, niech milczą myśli, używajcie ich tylko tyle, co niezbędne, konieczne. Chcę, abyście przez to nauczyli się wyciszenia wewnętrznego. Składajcie w moje dłonie to, co zdołacie, to, co możecie. Każdy wasz dar jest bardzo cenny i ma swoją wielką wartość. Niczego nie bagatelizujcie, wszystko jest ważne. Trwajcie przy mnie w pokoju. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno i chcę, abyście mi do końca zaufały, tak bezgranicznie, nie raniły mojego świętego serca. Czy stać jest was na to? Czy stać jest was na to, abyście zechcieli być zbawieni? Przemieniajcie się sukcesywnie sami, jak również wszystkich wokoło. Mi tak bardzo mocno zależy na waszym zbawieniu. Powierzcie mi i mojej świętej, kochanej mamie całe swoje życie i mienie, czy stać jest was na taki gest? Chcę was zbawić, lecz czy mi na to pozwolicie? Ja jednak was wszystkich bardzo mocno ukochałem, pomimo waszych wad i ułomności, tak aż do szaleństwa krzyża. Kto z was zechce szerzyć kult trzech Bożych serc? Kto zechce z was uwielbiać Boże serca? Kto będzie chciał ukochać Boże serca, ten będzie przez nie przeobficie wynagrodzony. Za waszą wielką hojność, nagrodzimy was naszą hojnością. Czekam na was i waszą miłość. Jezus.